Czasowniki z dopełnieniem w bierniku. Lista piąta. Vergleichen, porównywać, vergleichen. Vor dem Einkauf sollte man die Preise vergleichen. Przed zakupem powinno się porównywać ceny. Vergrößern, powiększać, vergrößern. Dieses Foto ist sehr gut. Wir sollten es vergrößern lassen. To zdjęcie jest bardzo dobre. Powinniśmy zlecić jego powiększenie. Verhaften, aresztować, verhaften. Die Polizei verhaftete den Einbrecher auf der Stelle. Policja aresztowała włamywacza na miejscu. Verhindern, zapobiegać, verhindern. Er konnte den Unfall nicht mehr verhindern. On nie mógł zapobiec wypadkowi. Verkaufen, sprzedawać, verkaufen. Wann hat er sein Auto verkauft? Kiedy on sprzedał swój samochód? Verlängern, przedłużać, verlängern. Ich wünschte, wir könnten das Wochenende verlängern. Pragnąłem, żebyśmy mogli przedłużyć weekend. Verlassen, opuszczać, verlassen. Sie hat ihren Mann nach 30 Jahren Ehe verlassen. Opuściła swojego męża po 30 latach małżeństwa. Verlieren, tracić, gubić, verlieren. Ich habe beim Spielen meinen Ring verloren. Podczas gry zgubiłam pierścionek. Vermieten, wynajmować, vermieten. Schulzes vermieten ihr Haus und machen eine Weltreise. Schulzowie wynajmują swój dom i podróżują po świecie. Verpassen, marnować, verpassen. Das ist die letzte Chance. Verpasse sie nicht. To ostatnia szansa, nie zmarnuj jej.
Verstecken, ukrywać. Verstecken. Der Hund versteckt seinen Knochen. Pies ukrywa swoją kość. Verstehen, rozumieć. Verstehen. Jetzt verstehe ich den Text endlich. Teraz w końcu rozumiem ten tekst. Verteilen, rozdzielać. Verteilen. Nach dem Unglück hat die Regierung Lebensmittel verteilt. Po klęsce rząd rozdzielał żywność. Vertreten, reprezentować, zastępować. Vertreten. Der Lehrer ist krank, eine Kollege vertritt ihn. Nauczyciel jest chory, kolega zastąpi go. Verursachen, powodować. Verursachen. Alkohol am Steuer verursacht viele Unfälle. Jazda pod wpływem alkoholu powoduje wiele wypadków. Verwenden, używać. Verwenden. Kann man diese alten Werkzeuge noch verwenden? Czy można te stare narzędzia jeszcze używać? Vorbereiten, przygotowywać. Vorbereiten. Sie hat das Geburtstagsfest tagelang vorbereitet. Ona całymi dniami przygotowywała przyjęcie urodzinowe. Warnen, ostrzegać, warnen. Ich habe dich gewarnt, er fährt immer zu schnell. Ostrzegałem cię, on zawsze jeździ za szybko. Waschen, prać, myć, waschen. Hast du den Pullover schon gewaschen? Czy wyprałeś już swetr? Wechseln, zmieniać. Wechseln. Nach 45 Minuten wechseln die Fußballteams die Seite. Po 45 minutach drużyny piłkarskie zmieniają strony. Wecken, budzić, wecken. Kannst du mich bitte um 6 Uhr wecken? Czy możesz mnie obudzić o godzinie 6?
Werfen, rzucać, werfen. Wirf den Ball nicht so weit. Nie rzucaj piłki za daleko. Wiederholen, powtarzać, wiederholen. Wiederholen Sie den Satz bitte noch einmal. Proszę, niech pan powtórzy to zdanie jeszcze raz. Wiegen, ważyć, wiegen. Die junge Mutter wiegt ihr Baby jeden Tag. Młoda mama codziennie waży swoje dziecko. Wissen, wiedzieć, wissen. Ob sie morgen kommt? Das weiß ich nicht genau. Czy ona jutro przyjdzie? Nie wiem dokładnie. Zählen, liczyć. Zählen. Er zählte sein Geld. Er hatte nur noch 7,50 Euro. On liczy swoje pieniądze, zostało mu jeszcze tylko 7,50. Zeichnen, rysować, zeichnen. Der Architekt zeichnet zuerst einen Plan vom Haus. Architekt rysuje najpierw plan domu. Zerstören, niszczyć, zerstören. Das Kind baut einen Turm und zerstört ihn wieder. Dziecko buduje wieżę i ponownie ją niszczy. Zumachen, zamykać, zumachen. Es zieht, mach bitte die Tür zu. Jest przeciąg, proszę zamknij drzwi. Zusammenfassen, podsumowywać, zusammenfassen. Wir wollen alle Ideen noch einmal zusammenfassen. Chcemy jeszcze raz podsumować wszystkie pomysły. Begrüßen sich, witać się, begrüßen sich. Wir begrüßen uns voller Freude. Witamy się z radością. Duschen sich, brać prysznic, duschen sich. Ich dusche mich jeden Morgen. Codziennie rano biorę prysznic. Verletzen sich, skaleczyć się. Verletzen sich. Ich habe mich beim Sport verletzt. Skaleczyłem się podczas uprawiania sportu.